Cześć, witam na swoim kanale. Dzisiaj pokażę Wam film, który podejrzewam, że wielu osobom przypadnie do gustu, a mianowicie jak zaoszczędzić w ogrodzie kupę pieniędzy i jak mieć nowe rośliny bez wydawania nawet złotówki. Oczywiście najprostszym sposobem jest zakup sadzonek, zakup roślin, ale wiadomo, ile to wszystko kosztuje, wiąże się to z dużymi kosztami i po prostu nie, nie każdego stać. Ja Wam pokażę, jak ja w łatwy sposób e, produkuję sobie nowe rośliny całkowicie za darmo, całkowicie bezkosztowo, tylko z lekką ilością pracy. Tak jak widzicie, tutaj mamy astry marcinki, które dość ładnie, można powiedzieć nawet pięknie się rozrosły. Są to byliny, które sadziłem w zeszłym roku. W tym roku będę je <coughs> po prostu przesadzał, dzielił, żeby mieć ich jak najwięcej. Są one mi potrzebne po prostu na jesień, w okresie, kiedy one kwitną. Pszczoły już nie mają pożywienia, a stąd sobie zbierają pyłek i produkują pierzgę. Tak więc taką oto astry marcinki możemy wykopać, podzielić na pół taką oto bryłę korzeniową. Ja już Wam to pokazuję. Tu mamy dużą bryłę korzeniową i najzwyczajniej w świecie bierzemy, wbijamy łopatę i dzielimy. Jednym energicznym ruchem wyciągamy i mamy sadzonkę. Mamy ładną sadzonkę, którą teraz, nie zastanawiając się, dość w brutalny sposób, oczywiście można to zrobić sekatorem, obcinamy kwiatostany i mamy ładną sadzoneczkę. Spójrzcie, to wszystko, co tutaj rosło, po prostu roślina zaczęła się sama rozkorzeniać, rozkrzewiać. W przyszłym roku ta kępa byłaby z trzy razy tak duża, ponieważ z każdego tego przyrostu byłaby nowa roślina. I teraz o, już mamy dwie sadzonki. To możemy wkopać. To wkopujemy normalnie w ziemię i mamy zupełnie za darmo sadzoneczki.
Tak więc to jest pierwsza metoda. Druga to jest zbieranie nasion. Weźmy tu taką aksamitkę. Tu już jest ona przekwitła. I spójrzcie, tu był kwiatostan. Z racji tego, że latały tutaj pszczoły, bąki, wszystkie inne owady, zostały te, te kwiaty zapylone. Teraz weźmiemy tak, rozdzielimy pąk i mamy tutaj bardzo dużo nasion. Teraz należy je po prostu położyć na parapecie, nawet na gazecie, na, na kartce papieru, na yy, listku z ręcznika papierowego i mamy bardzo dużo sadzonek. Nie sadzonek, tylko nasion. Oczywiście to musimy jak najlepiej rozdzielić, żeby one sobie wszystkie ładnie wyschły i wiosną możemy to wsiać bezpośrednio do gruntu, czy też do doniczek i mamy kolejne sadzoneczki. O, niech rośnie. Będziemy mieli niespodziankę, jak się coś pokaże. Kolejne jeżówki. Jeżówki również zostały zapylone. Urywamy taki oto pąk i spójrzcie, ile tutaj mamy nasionek. To wszystko, gdybyśmy zostawili na tym pąku, możemy, by się wysiało nam tutaj, część by z tego wzeszła, część nie. Ale co my możemy zrobić? Z racji, że to są bardzo łatwe rośliny do ukorzenienia, jeśli chcemy mieć ich dużo w jednym miejscu, możemy je rozkruszyć i po prostu zakopać, przysypać ziemią i mamy rozmnożone. I tak możemy, możemy rozmnażać wiele roślin. W jednym z filmów pokażę Wam, jak rozmnażam funkię. I takie rozmnażanie, takie podziały systemów korzeniowych jest najprostszym sposobem właśnie na to, żeby zaoszczędzić bardzo dużą ilość pieniędzy. Możemy tak rozmnażać irysy, identycznie rozmnażamy <clears throat> identycznie rozmnażamy tulipany, po prostu cebule, które wkopaliśmy, wsadziliśmy dziesięć, w zeszłym roku, dwa lata temu. Odkopujemy, wyciągamy. W koło mamy bardzo dużo małych cebulek, trochę większych. I tak po prostu możemy w łatwy sposób sobie rozmnażać każdą poszczególną, każdy poszczególny krzew, kwiat, co nam się tylko żywnie podoba. Nie przedłużając, ja idę to wsadzić. Zaraz odkopię sobie jeszcze trochę z tych kwiatów, posadzę. A Was zapraszam do polajkowania tego filmu, do subskrypcji kanału, do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.